Włochów. Następcą świętego Piotra zostaje Polak, kardynał Karol Wojtyła z Krakowa. Polacy szaleli ze szczęścia, szczególnie młodzież. Młodzi wychodzili na ulice miast, tańczyli, śpiewali, modlili się. Dziękowali Panu Bogu za to, że w ustroju komunistycznym urodził się papież. Ojciec Święty w szczególny sposób nas ukochał. Wyrazem tego było dziewięć pielgrzymek, jakie odbył do Polski, by tak jak święty Piotr, pierwszy papież, umacniać nas w wierze. Rozpoczynając swoją posługę na placu Świętego Piotra, wypowiedział ważne przesłanie. Nie lękajcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi. A kiedy w rok po wyborze przybył do Polski i stanął na placu Zwycięstwa pod Wysokim Krzyżem w Warszawie, kontynuował to przesłanie, mówiąc do nas: przybywam, by dać świadectwo o Chrystusie. A później rozwinął ową myśl, mówiąc, jaką rolę w życiu człowieka odgrywa Pan Jezus. Możemy jako ludzie wolni nie przyjąć Jezusa do swojego życia. Możemy realizować swój, czysto ludzki przepis na życie. Ale papież przestrzegał, że nikt z ludzi żyjących na ziemi nie jest w stanie w pełni zrozumieć, co to znaczy być człowiekiem bez Chrystusa, jaki jest sens naszej ziemskiej egzystencji. To chrystocentryzm w posłudze Jana Pawła drugiego. Z kolei papież wiele razy przypominał, że drogą Kościoła jest człowiek. I cokolwiek ludzie przeżywają na ziemi, nie może być obojętne dla Kościoła. Dlatego Kościół staje w obronie poczętego życia. Kościół nie wyraża zgody na eutanazję, bo każdy ma prawo do naturalnej śmierci. Kościół materialnie pomaga narodom dotkniętym różnymi kataklizmami. Kościół staje w obronie narodów, gdzie są łamane prawa ludzkie. A szczególnie papież przypominał, że szczególną rolę odgrywają dzieci i młodzież. Dlatego do nich mówił: wy jesteście moją nadzieją, wy jesteście nadzieją Kościoła. Choćby nikt od was nie wymagał, wymagajcie od siebie. I nie mierzcie człowieka miarą jego uzdolnień intelektualnych, miarą zdrowia, miarą pieniądza, ale serca. A serce w Piśmie Świętym oznacza sumienie. Bądźcie ludźmi sumienia. To antropocentryzm posługi papieża. Z kolei Ojciec Święty opuszcza Watykan i pielgrzymkami pokoju otacza całą kulę ziemską.
Podczas pierwszych spotkań z katolikami zauważył, że wielu jest przybitych, smutnych, przeżywa jakieś dołki psychiczne. Jako dobry psycholog zorientował się, że ci ludzie doświadczają grzeszności, nie wiedzą, jak rozwiązać ów problem, bo zapomnieli, jaki jest obraz Boga Ojca. Dlatego jedną z pierwszych encyklik, uroczystych listów, jakie papież skierowuje do wiernych, poświęca przypomnieniu wzruszającego opowiadania Pana Jezusa o miłosiernym Ojcu. Chce nam przypomnieć, że choćbyśmy jeszcze bardziej skomplikowali swoje życie niż ten młodszy syn marnotrawny z opowiadania Jezusa, nie jesteśmy w sytuacji przegranej, ponieważ Bóg zawsze nas kocha, nigdy nie zdradza, zawsze możemy wrócić do Pana Boga przez sakrament spowiedzi. Dlatego Faustynę Kowalską ogłasza świętą, bo ona głosiła Boga pełnego miłosierdzia i pozwala nam kontemplować obraz Jezusa Miłosiernego podpisany Jezu, ufam Tobie. Faustyna mówi, że oczy z tego obrazu są oczami Jezusa konającego na krzyżu. Skoro tak jest, w tych oczach my jesteśmy. Bo Jezus, konając na krzyżu, widzi każdego z nas. To trzecie przesłanie papieża, obraz Boga Ojca pełnego miłosierdzia. Z kolei Ojciec Święty wraca do modlitwy Pana Jezusa w Wieczerniku. Pan Jezus jako Bóg zna historię swojego Kościoła, szczególnie podziały. Pierwsze wieki chrześcijaństwa, sekty dzielą wyznawców Jezusa na różne odłamy, źle interpretując dogmaty. jedenasty wiek, Wschód odpada od Rzymu, powstaje Kościół prawosławny. szesnasty wiek, Luter, część zachodniej Europy odrywa od Kościoła, tworząc Kościół protestancki. Henryk ósmy, król Anglii, nie otrzymuje zgody od papieża na rozwód, ogłasza się głową Kościoła anglikańskiego i w tych kościołach powstają różne odłamy, różniące się interpretacją Pisma Świętego. Jako ta modlitwa Pana Jezusa, Ojcze spraw, aby wszyscy stanowili jedno, stała się także modlitwą papieża Polaka, a wyrazem troski o jedność Kościoła, bo podwójne zaproszenie przedstawicieli wszystkich religii świata do Asyżu, aby przy grobie świętego Franciszka szczególnie przedstawiciele kościołów chrześcijańskich dokonali refleksji, czy nie nadszedł czas, aby zjednoczyć się pod jednym pasterzem, biskupem Rzymu. To akcent ekumeniczny nauczania papieża. Wreszcie Ojciec Święty związał się z, mat- z Matką Bożą. Jego hasło biskupie cały Twój Maryjo mówi o więzi dziecka z matką.
Niektórzy imputowali Ojcu Świętemu chorobę sierocą. Nie o to chodziło papieżowi, wprawdzie stracił matkę, mając zaledwie dziewięć lat. Ale Ojciec Święty poważnie potraktował testament Pana Jezusa, który konając na krzyżu nie myśli o sobie, a widząc wierną matkę stojącą pod krzyżem, pokazuje na nią i mówi do nas: niech ona będzie matką waszą, stałą towarzyszką waszego życia. I ten akcent maryjny papież realizuje, pielgrzymując z Ojcem do Kalwarii Zebrzydowskiej, na Jasną Górę, a potem jako papież do Lourdes, La Salette, Fatimy, gdzie Matka Boża mówi: jestem z wami, z wami chcę przeżywać jako wasza matka wszystkie doświadczenia waszego życia. Prosi nas także Ojciec Święty, jeśli możemy, aby o dwunastej przerywać pracę czy naukę i modlitwą Anioł Pański dziękować Maryi, że zgodziła się zostać matką Pana Jezusa. Przypomina także prośbę Matki Bożej, abyśmy różaniec uczynili modlitwą naszego życia. Dlatego poszerza papież rozważania różańca o tajemnicę światła. Różaniec nie jest modlitwą warg. To nie jest modlitwa prostaków, jak niektórzy mówią. To modlitwa kontemplacji. Zdrowaśki wyznaczają nam tylko czas przeżywania wydarzeń życia Pana Jezusa i Matki Bożej, wiązania naszych radości, cierpień i podniosłych momentów z tym, co przeżywa Pan Jezus, Jego Matka. To akcent maryjny w nauczaniu Ojca Świętego. Wreszcie przesłanie, o którym papież długo nie mówił. Kiedy został wybrany papieżem, nazwaliśmy go góralem wadowickim, a panowała z niego fizyczna siła. Pamiętam pielgrzymkę pierwszą, uczestniczyłem w niej w Częstochowie, to było przed zamachem Ali Akczy. Ojciec Święty jechał z kościoła świętego Zygmunta alejami w stronę Jasnej Góry. Co chwilę samochód się zatrzymywał. Papież miał godzinami rozłożone ręce, nie było widać najmniejszego zmęczenia. Można się było dotknąć papieża, porozmawiać z nim. I wszystko niszczą strzały Ali Akczy trzynastego maja tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku. To się załamało w organizmie papieża. Cudem ocalał. Tajemnica fatimska mówi o śmierci księdza ubranego w białą sutanę. Ojciec Święty wiedział, czyjej interwencji zawdzięcza życie Matce Bożej. Jako kulę wyjętą z ciała zawozi do Fatimy, by ją umieszczono w koronie figury fatimskiej. Ale organizm bardzo ucierpiał. Tuż po zamachu podczas operacji usunięto papieżowi kilkadziesiąt centymetrów jelit podziurawionych przez odłamki.
Przy transfuzji krwi do organizmu dostał się wirus atakujący wątrobę, ratowano papieża. W krótkim czasie organizm na jelicie grubym wykrywał guza wielkości pomarańczy. Znów podano papieża operację. Upadł w łazience, złamał kość biodrową, czy za wszelkie zaczął chodzić, a może źle zoperowano nogę. Papież miał poważne problemy z poruszaniem się, a potem nawet korzystał z inwalidzkiego wózka. I kolejna wiadomość. Choroba Parkinsona atakująca organizm Ojca Świętego. Ktoś by powiedział, czy nie za dużo dla jednego człowieka? Papież się nie załamał. Odwiedza Kubę. Spotyka się z chorymi na trąd. Z miłością obejmuje ciała trędowatych i w pewnym momencie nie wytrzymuje, mówiąc do chorych: kochani, mimo cierpienia nie odchodźcie od Chrystusa. Bierzcie przykład ze mnie. Ja także cierpię. Wtedy odkrył tajemnicę bolesne swojego życiowego różańca. A najpiękniejszą katechezę wygłosił wtedy, kiedy już nic nie mógł powiedzieć. Po operacji gardła z logopedą uczył się kilku zdań, które miał powiedzieć podczas modlitwy na Anioł Pański. Ale kiedy z okna mieszkania zobaczył tłum na placu Świętego Piotra wiwatujący na jego cześć, tak się wzruszył, że tylko wyciągnięte, drżące dłonie do zebranych ludzi, wykrzywiona bólem twarz chciała powiedzieć to, co mówił trędowaty. Mimo cierpienia nie odchodźcie od Chrystusa. Bierzcie przykład ze mnie. Tę twarz cierpiącą papieża mam na zdjęciu w swoim brewiarzu. Często biorę do ręki i proszę Ojca Świętego, abym ja także, doświadczając choroby czy cierpienia, nigdy od Jezusa nie odszedł. To akcent cierpienia w nauczaniu papieża. Kochani, może jest więcej tych przesłań, ale skoncentrujmy uwagę na tych kilku, bo one zaowocowały w naszym życiu. Niech także w centrum naszego życia będą słowa i czyny Pana Jezusa. Nie przejdźmy obojętnie obok człowieka w potrzebie. Święta Faustyna modliła się: Panie Jezu, daj mi Twoje oczy, abym nimi patrzyła na ludzi. Daj mi Twoje ręce, abyś przez nie mógł czynić dobro. Daj mi Twoje serce, abym nim pokochała każdego człowieka. Miejmy oczy, ręce i serce Jezusa, by nieść pomoc człowiekowi w potrzebie. Z kolei doświadczając grzeszności, nie możemy popadać w depresję. Bóg zawsze nas kocha, nigdy nie zdradza. Zawsze możemy wrócić do jedności z Bogiem przez sakrament spowiedzi. Często patrząc na Jezusa miłosiernego powtarzajmy: Jezu, ufam Tobie.
Z kolei mamy jednoczyć, a nie dzielić. W układach rodzinnych, w układach sąsiedzkich, w zakładzie pracy, w szkole, gdziekolwiek się znajdziemy, mamy być ludźmi jedności, a nie podziałów. Przychodząc do kościoła nie musimy się znać uśmiechem, życzliwością, słowami szczęść Boże. Przypominajmy sobie, że jesteśmy jedną rodziną Jezusa. Nie może być podziałów u nas. Z kolei niech Matka Boża będzie stałą towarzyszką naszego życia. A kiedy doświadczymy cierpienia za Jezusem w Ogrójcu, powtarzajmy Jego słowa skierowane do Boga Ojca. Ojcze, nie moja, ale Twoja wola niech się stanie. Niech te katechezy papieża Polaka będą przez nas także realizowane na co dzień. Wyznajmy naszą wiarę. Wierzę w jednego